Kochani, to jest Frania. Mało pokazywana, dlatego że większość czasu, kiedy była pod opieką fundacji, była w klinikach. Miała robioną osteotomię korekcyjną lewej łapki, potem rehabilitacja. Słuchajcie, teraz jest fajnym, miziastym psiakiem. Nie lubi gabinetów weterynaryjnych, dlatego też jej mina nie jest radosna. Natomiast ta mina nie jest radosna też przez to, że mamy obecnie dług ponad 10 tysięcy. Jej zbiórka to jest dramat. Jakby tak chyba jeszcze nigdy nie było, że na psiaka się udało zebrać tylko 1300 zł. To jest pies zdrowy, do adopcji, radosny, lekko zestresowany miejscem. Natomiast błagam Was, jeżeli będziemy zbierać po 1300 zł na takie psiaki, które potem jakby wychodzą na prostą, to szybciej zamkniemy całą fundację i azyl niż pomożemy jakiemuś innemu zwierzakowi. Słuchajcie, brakuje 10 tysięcy. Bardzo proszę w imieniu Frani o pomoc. Spójrzcie na te oczka.